Dziś budmy się szczególnie o to, aby nas było więcej tych, którzy modlą się na różańcu to wynika z listu, który papież Franciszek napisał do wiernych kościoła, ażeby w miesiącu maju, czyli od jutra wielu odkryło prostotę i piękną modlitwy różańcowej a także, aby odnowiło, czy pogłębiło cześć na Matki Bożej oraz nabożeństwo. Módmy się, aby więcej nas także modliło się o to ustanie tej epidemii. O czasach Jezusa Chrystusa i początkach Kościoła możemy wiedzieć nieraz bardzo zaskakujące rzeczy. Na przykład takie jak jakie książki. Były bestsellerami, czego ludzie nie czytali, mimo że były dość dawno napisane. Na przykład paradoksalnie w pierwszym wieku bardzo rozwijała się retoryka. Wielu ludzi chciało się nauczyć skutecznie przede wszystkim, albo też ambitnie, albo też pięknie, przekonująco przemawiać. Ale nie sięgali po Arystotelesa, ponieważ był za długi, zbyt nudny. Miał za dużo psychologii. Sięgali po skróty, po bryki, po jakieś bardzo wielkie i proste metody praktycznego nauczania się chwytów, zaskakiwania, przemówienia po prostu skutecznie. Wśród Żydów bestsellerem była księga Izajasza, a także mnożące się naprawdę. Takie pisma albo takie głosy, jak dzisiaj mamy, czyli proroctwa albo też bardzo tajemnicze apokalipsy. Na pewno wśród ksiąg tych kanonicznych najczęściej, najbardziej rozpowszechnioną księgą była księga proroka Izajasza. Mówię o tym dlatego, że w dzisiejszym czytaniu z dzieł apostolskich spotykamy człowieka, który jest wysoko postawionym urzędnikiem w Etiopii. Który musi być bardzo majętny, bo podróżuje własnym wozem. i Musi być bardzo majętny, bo jest go stać na to, żeby kupić bardzo długi zwój jednej księgi zajasza, Która mogła kosztować ileś wiosek, albo bardzo, bardzo dużo złota. To niezwykłe spotkanie, dlatego że podbiega do tego wozu człowiek znany w dziejach apostolskich, mianowicie Filip, jeden z siedmiu. Człowiek na pewno mówiący po grecku, wychowany poza terenem Palestyny, imię jego zresztą też nie jest żydowskie, tylko właśnie greckie. Podbiega do tego wozu, dlatego że Pan Bóg mu to mówi, żeby wyszedł na drogę, która jest pusta. A dopiero później mówi do niego, przyłącz się do tego, który jedzie i czyta księgę. Rozwija się rozmowa, w czasie której kluczowe pytanie brzmi, czy ty rozumiesz tą księgę, którą czytasz? I później ważna decyzja tego urzędnika, ażeby ten nieznany mu zupełnie Żyd, ale pewnie ubierający się w sposób helenistyczny, zostaje zaproszony do wozu. Kluczowe dalej jest to, że. Ten nieznajomy urzędnik czyta akurat moment bardzo trudny, dyskutowany wśród Żydów, co oznacza, że ktoś jest prowadzony jako niewinny na rzeź, podobnie jak baranka się prowadzi. W różnych szkołach rabinistycznych owego czasu dyskutowano, czy to jest cały Izrael, który cierpi, czy też może reprezentant tego narodu. Ten Filip jakby czekał na to pytanie, po to, żeby ogłosić, że tym, który cierpiał jako niewinny jest Jezus, który został ukrzyżowany, którego Bóg wskrzesił z martwych, poświadczając, że ta śmierć jest niezawiniona przez niego, ale za winy ludzi. To ogłoszenie Ewangelii przez Filipa musi być tak skuteczne, że ów wysoko postawiony urzędnik. Etiopski, każe zatrzymać wóz i prosi o chrzest. Całe to wydarzenie staje się zachętą, bo taki charakter mają różne epizody dziejów apostolskich zachętą do tego, aby także w taki sposób głosić Ewangelię i w taki sposób głosić zmartwychwstałego, wykorzystując każdą okoliczność w tym wypadku to, że ktoś ma słowo Boże w ręku, ale go nie rozumie. Okoliczność także i taką, że ktoś musi być zainteresowany religią żydowską, nawet jeżeli nie jest Żydem i stać go na to, żeby kupić drogą księgę. Także i taką okoliczność, że ktoś wraca do domu z księgą, którą kupił i nie rozumie. To jest ambaras, to jest problem. Po co komu książka, której się nie rozumie? To wszystko pokazuje, że trzeba głosić Ewangelię w tych jakby szczelinach życia człowieka, który ma wątpliwości, trudności, nieszczęścia czasami, zapytania. To dobry przykład dla nas także i w takich momentach, w których żyjemy teraz. Przyjmijmy Boże Błogosławieństwo. Pan z Wami. I z Wóchem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Amen. Błogosławny Pan. Błogosławień, Pan Cię.